Dlaczego skazujesz swoje dziecko na samotność? Posłuchaj tej smutnej historii. Ja jestem Mateusz, rzuciłem programowanie, by rozwijać czytelnictwo w Polsce wśród najmłodszych. Przeprowadziliśmy z naszym wydawnictwem ponad 820 warsztatów w całej Polsce, na których było ponad 60 tysięcy dzieci. Jakiś czas temu prowadziliśmy warsztaty w podwarszawskim przedszkolu. Zawsze po warsztatach mamy chwilę na rozmowę z nauczycielami i dyrekcją. Rozmawialiśmy o pięcioletnim chłopcu, wiecznie zmęczonym, drażliwym, agresywnym. W przedszkolu domagał się na przykład telefonu. Gdy opiekun grupy porozmawiał z rodzicami, usłyszeli coś szokującego. On wstaje i zasypia z telefonem. My pracujemy, nie mamy za bardzo czasu. Jedno z rodziców pracuje w IT nawet 70 godzin tygodniowo. Dla niego ekran to przyszłość. Uważa, że dziecko musi chłonąć technologię od małego. Ale czy naprawdę musi? Czy dziecko z telefonem to nowoczesność, czy po prostu samotność? Wystarczy wpisać w Google samotne dziecko z telefonem i zobacz, jak wielu dzieci dotyczy ten problem. Dlatego my jako wydawnictwo tworzymy książki o psie Preclu i robimy warsztaty, na których Precel przyjeżdża osobiście, żeby dzieciaki mogły zobaczyć, że poza ekranem telefonu też są emocje, relacje i bohaterowie. Jeśli też w to wierzysz, zostaw komentarz i rozpocznij wartościową dyskusję. Oczywiście nie zapomnij zaobserwować.